Cześć, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie na odcinku z Minecraft Party. To już drugi odcinek. Znowu witam was na serwerze Brawl.com. Jeżeli chcecie, to link macie w opisie do serwera. Na wstępie serdecznie zapraszam was do subskrybowania kanału, nacisnąć ten czerwony przycisk na dole oraz zostawienia lajka lub komentarza, jeżeli materiał wam się spodoba. A teraz nie przedłużając, zaczynajmy. No i zaraz zacznie nam się lobby, będziemy grali <laughs> giereczki. Zobaczymy, jakie minigamesy nam wylosuje. Oby jakieś fajne, ciekawe. No i zaczynamy za 3, 2, 1. Lecimy! O, padający piasek, falling sand. Nie, z góry będzie leciał, dokładnie. Okej, tu jest git. Nie. Okej, jak wyglądamy? Na razie stabilnie. Jest git. Nie, piasek się zbugował. Dobrze, już ktoś padł. Dobrze, tu mamy swoje kawałek miejsca. Pyk, puk. O nie. O nie. Masakra. 7. Jak Pepega poszła. 8. miejsce, najgorzej. O, parkurek. Czy może coś się uda wygrać na parkurze. Nie tak jak ostatnio. Oj, jednak chyba nie. Jednak chyba nie pykło. O, te. O, w ogóle. Ale jestem dziadowy z parkura. No, 13. miejsce, najgorzej. Trzeba ogarnąć sobie tą trasę. O, minefield. Trzeba uważać na miny, tu mam fajną traskę. Lecimy, żeby nie wybuchnąć. Okej. Ktoś wybuchł. 11 to ale było słabe pole minowe, ktoś praktycznie nikt nie wybuchł. A teraz będziemy zbierać potionki, żeby nie umrzeć.
Okej, prosto do ekwipunku. Ale potionki. Okej, mamy tu parę. Nie. Szósty albo ósmy będę. Szósty, tak jak mówiłem. Mech. A szło to coś ugrać. Pojedynek łuczniczy, nie lubię tego. <laughs> Nie jestem za dobry z łucznictwa. Okej. Nie pykło. Uciekamy. O, już umarłem. Click to respawn. Ale nie mamy strzał. O nie. Trzeba zbierać swoje strzały. I wszystkie strzały trzeba zbierać. O, tu mamy strzałę. Tu strzałę. Tu strzałę. No i znowu tu zginąłem. Nie, najgorzej. Znowu, Jezu, ale jestem pepega w tą grę, mówiłem. Nie umiem grać w łuku, szczególnie nie na takiej prędkości. A, ale zabiłem chociaż jednego. <laughs> Ale jego strzała też mnie zabiła. O, tu mi skillsy wyszły. Jakie skillsy wyszły? Jezus. A, strzelił pierwszy. Najgorzej. Te 3 punkty jest, więc jest dobrze. No strzały, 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 strzały. Nie, woda, woda, niedobrze. Do góry, do góry. Szóste miejsce. To i tak dobrze, jak na taką pepegę, jaka jest ze mnie. Blackward, czas na trzęsienie. Proszę uważać, jak ktoś ma słaby żołądek.
Nie, ktoś niszczy. Kręciołek. Nie, jestem ósmy, najgorzej. Ktoś ciągle niszczy moje bloki. Siódmy, 150 punktów. Ktoś idzie centralnie za mną i cały czas niszczy moje bloki. O, na końcu trzecie miejsce weszło, fajnie. I tak tego nie wygram. Bouncing balls. Trzeba unikać śnieżek, które będą lecieć ze środka. Dokładnie, o tak jak widzicie, lecą. Okej. Okej. I strefa nam się... O, i już ginąłem w szóste miejsce pewnie. I strefa się zmniejsza co chwila. I zabija. Siódme. Pega. Elo. Poleciało pierwsze 7 minigierek. Ten koleżka najlepszy. No ale był spoko mordeczka. Parkour. Zaraz startujemy z kolejnymi minigierkami. O, okej, lecimy. Kolejne 7 minigierek. Detent. O, to jest spoko, to jest Snake. Bo oddzieli się na jak największym polu i później sobie chodzić. Dzień dobry. O, dzień dobry. I teraz sobie chodzimy dookoła swojego pola, którego jesteśmy oddzieleni. Czekamy, aż reszta się wywali. O. Najgorsze jest to, że tutaj nie można skakać. Bo musisz cały czas chodzić. Zostało trzech graczy, ja jeszcze mam sporo pola. Zobaczymy, jak tamci sobie poradzą. Ale pewnie ja pierwszy się wywalę, bo nie mam dużo.
Tak z jak największej liczby kwadratów. O, przyspieszyli nas, o nie. Jeszcze bardziej. I zginąłem. No mówiłem, że jestem PPG. Tu koles to się kończy. A tam było moje. Ej, to jeszcze miałem dużo. Ja to mogłem wygrać, jakbym nie zepsuł. Najgorszy. Share. Reader. Führer. Będziemy golić owce. Trzeba uważać na czarne, bo są minus 50. Nie. Ile tu ich? Padać. Moja. Ta jest minus 50, to nie. Ta moja. Nie. Tu się zlagowało coś. Bouncing, bo moje. To minusy już, minusy, dużo minusów. 6 punktów moja. Zak. Kolejna. Które mam miejsce drugie. O. To jest fajna minigierka, będziemy rzucać ciastami. Nie. To dawaj, dawaj, dawaj szybciej. Znowu drugie miejsce. Diamond Miner. Wow, szukamy diamentu. I emeraldu. TNT były diamenty. Kolejne. Nie.
Czwarte miejsce. Lecimy dalej. Trzecie. Kozak. Jak umiem dobrze szukać diaksów. O, tu jeszcze były jedne. O nie, to z tridentami. Najgorzej. Ja nie wiem, jak to grać. W ogóle. Okej. Jesteśmy. Okej. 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 Nie. Dobra. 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 Nie. Dobrze. Zaraz jestem pierwszy. Tak jest. Wygrana. Laser, tak. To pierwszy raz widzę. Nie. Nie trafiłem, dobra. Uciekamy. Nie. Spawnujemy się zaraz. Dobra, lecimy dalej. Trafiony. Nie. Uciekamy. Znowu. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobrze. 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 Pierwsze miejsce. Nie. Strzeliłem tak z bomby. Nikogo. Nie, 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 nie. Zginąłem, ale jestem pierwszy na razie. Się dużo dzieje.
Nie, za daleko, za daleko. Znowu zginąłem. Nie, drugie miejsce spadłem, najgorzej. Lecimy. Okej, kill. Ej, znowu. Nie. Czemu ja strzelam to tak z automatu wchodząc? Ale który jestem? Najgorzej, ale drugie miejsce jest dobrze. Tu ex aequo z kilkoma osobami. Znowu gramy w łuki, ostatnia minigame. Jeju. Plus 2. 4. Tu ludzie po 30 punktów, a ja mam całe 6. Dobra, 11. 1. Kończymy. Bo minigierkę to nie wygram. Oj, minus 50%. Pozdrawiam. 11 miejsce. Dobra. Tym akcentem będę kończył już odcinek. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Jeszcze raz przypomnę o subskrybowaniu kanału, czerwony przycisk na dole, zostawienia lajka, komentarza, jeżeli materiał się spodobał. Dzięki za oglądanie. Cześć.